Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak obiecałem Wam już tydzień temu, opowiemy sobie w ogóle, jak zaczęła się cała moja historia z fajką wodną, jak to się stało, że jestem tutaj teraz, gdzie jestem i nagrywam dla Was te odcinki, co się działo na przestrzeni tych dziesięciu lat e, mojego doświadczenia e, i tego wszystkiego, czego zebrałem przez te dziesięć lat wiedzy a propos fajki wodnej, jak to w ogóle wszystko się zaczęło, e, dlaczego, dlaczego zacząłem się tym interesować. Dzisiaj opowiem Wam tą historię. Zanim zaczniemy, pokażę Wam jeszcze staw, na którym dzisiaj palę, bo to interesujący mi się wydaje, interesująca rzecz, dlatego że połączyłem starą szkołę palenia z nową szkołą palenia. Zerknijcie sobie na to, co mam. Jak widzicie, mam tutaj Kalil Mamona, którego przywiozłem z Egiptu, a to jest osobna historia, zaraz sobie o niej też opowiemy. I domontowałem, słuchajcie, do tego Kalil Mamona wąż firmy Kaja, silikonowy, silikonowy wąż. Do tego Oduman Ignis na topkę. Palę sobie już ostatnie niestety nabicie naszego, e, naszego smaczku od Fantazji Ace of Spades. E, pali mi się bardzo dobrze, bardzo fajnie. Właśnie, dlaczego stara szkoła, nowa szkoła? Wiecie, kiedyś, na przykład dziesięć lat temu, Kalil Mamon to było wow, to było coś. Wiele osób poszukiwało tej fajki wodnej, oryginalnej w Egipcie. Nie jest to łatwe do znalezienia. E, wszystko sobie to ułożymy, opowiemy. No a teraz wracamy na pierwszy plan i powiemy sobie o jeszcze jednej rzeczy. Także popalę sobie dzisiaj troszeczkę z Wami, poopowiadam historię samych tych początków i tego wszystkiego, jak to się toczyło przez te następne dziesięć lat. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, ale właśnie zanim zaczniemy jeszcze, jeszcze parę kwestii. Pierwsza rzecz jest taka, że chciałbym już na samym początku tego odcinka zapytać Was o dwie rzeczy, żebyście napisali to pod spodem w komentarzach, żebym po prostu miał świadomość, czym dla Was jest kultura palenia i czym dla Was jest stara i nowa szkoła palenia fajki wodnej. Jestem po prostu ciekaw, jak Wy to postrzegacie. Ja zrobię z tego osobny odcinek, powiem Wam moje zdanie, moją opinię, ale bardzo jestem ciekaw Waszego zdania i chcę, żebyście w komentarzach pod tym odcinkiem e, wszystko mi dokładnie opisali, jak Wy myślicie, e, że po prostu z czym to się je i jak to wygląda. E, także dzięki wielkie za to. Mam nadzieję, że się jakieś komentarze posypią pod, pod tym filmikiem. Dodatkowo pytaliście znowuż o question and answer. Ja się muszę też przygotować, jeżeli chodzi o, o taki live. Muszę sobie do strony technicznej też troszeczkę posprawdzać, jak to, jak to mogłoby wyglądać, tak żeby jak najwięcej osób mogło w tym uczestniczyć. Jeżeli faktycznie taki live chcecie, słuchajcie, dzisiaj też pojawi się post na Facebooku, w którym, w którym po prostu napiszę, że taki question and answer się odbędzie. I chciałbym, żebyście pod tym postem napisali mi osoby, które chciałyby uczestniczyć w takim live'ie. Po prostu napisali, nie wiem, że ja będę, ja chętnie z tobą zapalę i tak dalej. Wtedy zobaczę, ile tych osób się zbierze. Jak będzie, słuchajcie, nas pięć bądź więcej osób, robię takiego live'a dla Was i, i po prostu w którąś sobotę, bo myślę, że sobota będzie Wam bardziej pasować, pominiemy sobie jeden odcinek, na live'ie sobie po prostu zapalimy, pogadamy, pospekulujemy a propos tematów odnośnie fajki wodnej. No a teraz wracając do tematu, dzisiaj historia, moja historia a propos fajki wodnej. Zapraszam.
Jak możecie zauważyć, fajeczka już mi się bardzo dobrze rozpaliła, fajnie się pali. E, fajnie się połączyła ta stara szkoła z nową szkołą palenia. Mimo wszystko ten Kalimamon cały czas naprawdę daje, daje radę. E, jeżeli chodzi o same początki, bo wracamy dziesięć lat wstecz, e, zaczynamy od imprezy u mojej koleżanki, u której robiliśmy bodajże Sylwestra. No i przed tym Sylwestrem ze znajomymi y, pomyśleliśmy, kurczę, może zapalimy sobie fajkę wodną, spróbujmy, e, to jest coś nowego, coś ciekawego. Nas też to zaciekawiło, chcieliśmy tego spróbować. Jak nam to wyszło? Słuchajcie, e, zlokalizowaliśmy gdzieś sobie sklep tam niedaleko, gdzie ona mieszka. To był jakiś sklep taki po prostu z tytoniami i tak dalej, fajkami normalnymi, papierosami, e, cygarami i tak dalej. Poszliśmy do tego sklepu, pogadaliśmy chwilkę z sprzedawcą, no i sprzedał nam bodajże tak. Po pierwsze, węgielki samorozpałkowe, te krążki, o których Wam wspominałem wcześniej. Po drugie, e, jakąś melasę, teraz nawet nie pamiętam dokładnie, to były, wiem, że to były dwa jabłka, ale nie pamiętam nawet dokładnie e, nazwy, nie kojarzę tego tytoniu w tym momencie. Taką małą, słuchajcie, fajeczkę wodną, taki bączek, jak możecie często z, zobaczyć, z taką najczęściej czerwoną, e, czerwoną wazą. E, no i na tym bączku mówimy, dobra, spróbujemy rozpalić fajkę wodną. Z całym tym staffem, z chłopakami wróciliśmy na imprezę. No i zaczęło się próbowanie rozpalania pierwszej fajki wodnej, w sumie w moim życiu wtedy. No jak możecie się domyśleć, takich chmur nie puszczałem. Po pierwsze, na szybko żeśmy w internecie próbowali znaleźć jakiekolwiek filmiki, jak tą fajkę wodną rozpalić. Wtedy też fajka wodna około dziesięć lat temu w Polsce była jeszcze mniej popularna niż jest teraz. Teraz już powolutku to ta świadomość tej fajki wodnej, tych klas fajek wodnych, jakości palenia naprawdę poszła dużo w górę. Jeżeli chodzi o kraje, no to macie takie kraje jak Stany Zjednoczone, Niemcy, Rosja, widzę, zaczyna też się bardzo w tym rozwijać. Jeżeli chodzi o palenie fajki wodnej, no i oczywiście kraje arabskie. Tam świadomość fajki wodnej jest bardzo duża. U nas w Polsce jeszcze się to rozwija, ale idzie naprawdę ku lepszemu, bo widzę też, widzę też, co sprzedają różne sklepy, widzę, jak, jakie tytonie do nas do Polski dochodzą i gdzie można co kupić, także jest, jest fajnie. Ale wracając do tematu, jak zaczęliśmy oglądać te filmiki, no to wtedy tych filmików jeszcze za dużo nie było. No i słuchajcie, te, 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 pobraliśmy trzy pierwsze filmiki, jakie tam mieliśmy, było jak rozpalić fajkę wodną. No i przeszliśmy do działania. Rozpaliliśmy węgielki, nabiliśmy cybuch, rozłożyliśmy wszystko, fajeczka, fajeczka była postawiona. Węgielki nakładamy na, na, na folię, bo wtedy ten, nie mieliśmy w ogóle komina, nawet sprzedawca nie, nie, nie powiedział nam, żeby komin zakupić, pewnie uznał, że jest to zbędne.
Jak już wiecie z moich filmików, niestety jest to bardzo potrzebne. Tak jak tutaj mamy sobie heater tego typu, tak komin jest po prostu bardzo, bardzo potrzebny. Jeżeli ewentualnie komina nie macie, spróbujcie zrobić sobie prowizoryczny komin z folii, ale zawsze musicie go mieć, jeżeli dobrze chcecie rozpalić fajkę wodną. No i też nasza fajka wodna dobrze się nie rozpaliła. Moje pierwsze odczucia były bardzo mieszane. E, czuję, czułem, jakbym palił jakąś gumę tirową. Po prostu no, nie smakowało to nawet jak żadne dwa jabłka. Pomijam, pomijam fakt, że walory smakowe były no, po prostu masakryczne. To jeszcze tej fajki nie udało nam się rozpalić jakoś, jakoś mega. Chmurki, jakie puszczaliśmy, były takiego pokroju. Nawet może troszeczkę gorsze. Nie mogliśmy w ogóle tego rozpalić, nie dawaliśmy kompletnie rady. Już pomijając fakt, że wiele osób nie wspominało wtedy, ile wody wlać do dzbana, ciągnęło się nam różnie, raz wylewaliśmy, wlewaliśmy, kombinowaliśmy różne cuda, ale była to kompletna klapa. Dlatego pamiętam, że pierwsze moje spotkanie i troszeczkę zraziłem się do fajki wodnej, no ale słuchajcie, jeszcze nie minęło, nie minęło dużo czasu, bo minął bodajże rok, tak? I postanowiłem, postanowiłem później do tego wrócić. W rozdziale drugim przenosimy się do Krakowa. Jesteśmy teraz w Krakowie u mojego przyjaciela Bugiego, którego serdecznie pozdrawiam z, te, z tej strony. Ehm, dobrze, dobrze kojarzy pewnie te, te fakty i całą tą naszą historię. Otóż e, okazało się, że on w barku również miał e, fajkę wodną. Również nie była to fajka wodna jakichś górnych lotów, była wtedy chyba pożyczona od kolegi. No i sobie wpadliśmy znowuż na pomysł, dobra, spróbujmy, dajmy drugą szansę, znaczy ja z mojej strony daję drugą szansę, spróbujemy rozpalić tą fajkę wodną. Wtedy mieliśmy troszeczkę więcej czasu, tych film, te filmiki sobie jeszcze bardziej poglądaliśmy na YouTubie. Pamiętam, że wtedy poszliśmy do sklepu Buszek i tam zaopatrzyliśmy się w tytoń z Five Pipes, to jest pięć Pipes. E, bodajże kupiliśmy z dwa smaki, jakąś brzoskwinię i, i, i wiśnie. No i zdecydowaliśmy, że rozpalimy fajkę wodną. No i to był wielki fan, ponieważ po pierwsze, e, też mieliśmy węgielki samorozpałkowe, to też, to też muszę nadmienić, wtedy też nie było takiej świadomości tych węgielków kokosowych, one też nie były takie popularne. Wtedy ci, co palili faktycznie w Polsce fajkę wodną, byli takimi bardziej propalaczami, no to mieli świadomość, żeby rozpalać na węgielkach kokosowych. Reszta próbowała swoich sił na węgielkach samorozpałkowych. My też wtedy też tej wiedzy nie mieliśmy, w związku z czym tak próbowaliśmy rozpalić. Fajka wodna rozpaliła się ciut lepiej, muszę Wam przyznać. Obejrzeliśmy więcej tych filmików, bardziej się do tego przygotowaliśmy. No ale też mieliśmy sprzęt, jaki mieliśmy, nie było on też górnych lotów, co innego, co innego teraz. Gdzie iście mogę się rozkoszować smakiem i zapachem tej fajki wodnej. No ale było nieźle.
Rozpaliliśmy fajkę wodną, e, paliła nam się całkiem, całkiem fajnie. E, no i buszki były takie, wiecie, no mniejsze o połowę od tych co teraz, ale coś tam się udało i jakiś smak czuliśmy. Problem pojawił się w tym, że kiedy paliliśmy tą fajkę wodną, dwadzieścia minut czuliśmy powiedzmy tą brzoskwinię, było fajnie, było dość smacznie, a potem pach. I znowu po prostu coś spalonego, niesmacznego. No oczywiście przypaliliśmy tytoń, po prostu e, wtedy zrobiłem akurat prowizoryczny komin, nałożyłem tam z folii ten komin, rozpaliliśmy tą fajkę wodną, no ale mówię, po dwudziestu minutach była operacja, że poczekamy aż troszeczkę te węgielki przygasną, zgasiliśmy węgielki, spróbowaliśmy fajkę wodną rozpalić jeszcze raz, po prostu metodą prób i błędów. Każda następna próba e, wychodziła troszeczkę lepiej, staraliśmy się bardziej kontrolować, zdejmowaliśmy ten węgielek, nakładaliśmy, e, było coraz lepiej. No to jak już nam się w miarę ta fajka rozpaliła, do pół godziny mieliśmy naprawdę w miarę fajnego palenia. Oczywiście nabiliśmy trochę mniej też tytoniu, wiedzieliśmy, że po prostu mieliśmy typu, cybuch typu masta, malutki, w którym po prostu przy nie więcej niż, nie wiem, pół godziny tego palenia raczej nie dało się, nie dało się wyciągnąć. Tak czy owak, udało się w miarę fajnie rozpalić tą fajkę wodną i wtedy po raz pierwszy troszeczkę bardziej mi zasmakowała, ale wciąż uważałem, że jakiś szał, szał to nie jest. No i oczywiście nasze mądre głowy postanowiły bardziej poeksperymentować, wymyśliliśmy, dobra, rozpalamy ją po raz kolejny, ale tym razem dolejemy sobie do dzbana wódki. A jakie były tego skutki, to się zaraz przekonacie. Ja je dobrze pamiętam. Bardzo mądrze i inteligentnie, dolewając pełen dzban tej wódki, tyle ile naliliśmy wcześniej wody, mówimy, dobra, no to palimy. Słuchajcie, smaku to nie było czuć w ogóle, a taka siara była w gardle, no po prostu nie dało się tego wciągać. Fest po prostu wódę czułeś w gardle, jak wciągałeś to. Było fanu co niemiara, ale nikt tego pociągnąć nie mógł. Potem zdecydowaliśmy się, że odlejemy połowę tej wódki, no szkoda, zmarnowaliśmy niestety, a wlejemy sobie, a wlejemy sobie po prostu pięćdziesiąt pięćdziesiąt, woda z wódką. Mimo wszystko nie polecam, nie róbcie tego w domu. E, wciąż po prostu w gardle było po prostu, no nie dało się tego przepalić, nie dało się, nie dało się pociągnąć, pomijając, że smaku nie było czuć. Słuchajcie, jeżeli fajka wodna na mleku, na owocach, na syropach, na innych rzeczach tego typu, wódka nie, mówimy stanowczo nie. Było fanu co niemiara, ale na, na domiar złego, gdyby, gdyby to jeszcze był sam koniec, to, to byłoby dobrze. Postanowiliśmy, słuchajcie, już położyć się spać po tym całym paleniu i tak dalej. Zostawiliśmy, słuchajcie, talerzyk. Na talerzyku położyliśmy te rozżarzone tam dwa czy dwa węgielki, czy jeden węgielek, nie pamiętam wtedy na ilu rozpaliliśmy, bodajże dwa węgielki. Zostawiliśmy na szklanym talerzyku, postawiliśmy na stole u, u tego mojego, u mojego przyjaciela Bugiego, poszliśmy wszyscy spać. <laughs> I co było potem?
Słuchajcie, jakie zdziwienie nas ogarnęło. Jak rano obudziliśmy się. Talerzyk roztrzaskany w pył. No i niestety mojemu kumplowi cały ten węgielek po prostu pod wpływem tej temperatury roz-, zniszczył cały ten talerzyk. Dodatkowo wbił się mu w cały, bo to był drewniany, drewniany stół, przepalił mu częściowo ten drewniany stół. Do dzisiaj ma, ma ten drewniany stół z takim ciemnym, leciutkim, leciutkim, słuchajcie, dołkiem od tego węgielka. Oczywiście sytuację dało się uratować, nic tam, nic tam większego się nie stało, nie, nie spaliliśmy domu, także, także w porządku. Do tej pory jest wszystko ok. Pamiątka, pamiątka mojego przyjaciela została, no i pewne ciekawe doświadczenia też. A co było w kolejnym rozdziale, zaraz Wam opowiem dalej. Teraz przenosimy się do Łodzi, czyli miasta, z którego, z którego pochodzę i w którym się urodziłem. I tam też był moment przełomowy, jeżeli chodzi o fajkę wodną i o moją historię związaną z fajką wodną. Po dwóch poprzednich, niekoniecznie dobrych, dobrych doświadczeniach, wybraliśmy się na ognisko do mojego, do mojego znajomego. I właśnie na tym ognisku, tak jak Wam zdążyłem wspomnieć w filmiku Dlaczego fajka wodna, spotkałem pewnego znajomego, ksywka Piórko, również go pozdrawiam z tej strony, który właśnie wtedy rozpalił porządną, fajną fajkę wodną. Nie będę się już powtarzał, bo jeżeli chcecie też tą historię sobie usłyszeć, to możecie zerknąć na filmik Dlaczego fajka wodna. On naprawdę super rozpalił fajkę wodną. Miał bardzo dobry sprzęt jak na tamte czasy, bardzo dobry tytoń również sprowadzany ze Stanów Zjednoczonych i naprawdę tamta fajka wodna, jak ją spróbowałem, urzekła mnie od razu. I było to, gdybym miał Wam porównać, bo do czego zmierzam. Tak jak wcześniej też wspomniałem, jak staracie się sami na swoją rękę y, rozpalić fajkę wodną, dobrze jest teraz właśnie poprzeć się o wszelkie takie, e, wszelkie takie tutki, e, jakieś właśnie filmiki. Oczywiście polecam te filmiki na moim kanale, bo one krok po kroku Wam pokażą, jak poprawnie tą fajkę wodną rozpalić. Najważniejsze jest, żeby się do tego nie zrazić, żeby mimo wszystko spróbować i żeby po prostu metodą prób i błędów tą fajkę wodną rozpalać. Tamta była rewelacyjna, czułem smak w stu procentach i paliła się dokładnie tak jak ta. Okej. Wróćmy na chwilę teraz na ziemię i do tego momentu. Jak paliliśmy wtedy tą fajkę na ognisku, rewelacja. Wszyscy byli naprawdę też miło zaskoczeni. To było coś fajnego, coś ciekawego, alternatywa od, od, od piwka przy ognisku czy kiełbasek, które sobie robiliśmy. Spędziliśmy ten czas naprawdę fajnie, ale to właśnie, jak poczułem, jak ta fajka może smakować, było momentem przełomowym. Dlaczego? Dlatego, że chciałem po prostu tą wiedzę bardziej zgłębić. Pogadałem z nim, utrzymywałem przez jakiś czas też kontakt, niestety teraz już się zerwał i stopniowo starałem się też drążyć w internecie wszelkie informacje a propos fajki wodnej, ponieważ on mnie wtedy zaraził tym hobby, a ja próbowałem się coraz więcej na ten temat dowiedzieć. Ja jestem taką osobą, która jak ktoś pokaże mu Pokaże mi bardzo ciekawe hobby, to może mnie tym zarazić, szczególnie jak złapię bakcyla, to już w ogóle nie odpuszczam. Dlatego zacząłem szukać i drążyć w sieci wszelkich informacji na temat fajki wodnej. Budowa, historia, e, jak się pali, jak rozpalać i tak dalej. Wtedy niestety, bo to już było około powiedzmy osiem lat temu, e, ta wiedza też nie była jeszcze jakaś rzetelna i dobra. Starałem się znaleźć jakieś strony internetowe, fora, grzebać w tym internecie i szukać. No i mimo wszystko dokopałem się do, dokopałem się do, do takiego forum a propos fajki wodnej, ono chyba teraz już też nie istnieje, i do bardzo fajnej strony e, moja shisha kropka p l, na której też wiele osób wypowiadało się na propos fajki wodnej. Był to pierwszy wtedy też kanał poświęcony, e, pierwsza strona internetowa poświęcona fajce wodnej, w którą, w której widziałem, że osoby naprawdę z zaangażowaniem i pasją zarówno wrzucały wszelkie newsy, jak i z chęcią pomagały też innym w tym właśnie, jak rozpalać fajkę wodną. I to był kolejny taki moment kulminacyjny, ponieważ mimo wszystko ja się nie poddawałem, starałem się najpierw zebrać wszystkie informacje, dowiedzieć się wszystkiego po kolei, zanim zakupię pierwszą swoją fajkę wodną i zanim w ogóle porządnie zacznę ją rozpalać. I teraz przejdziemy do kolejnego rozdziału, w którym opowiem Wam dokładnie, jak dalej powolutku ta lokomotywa się rozpędzała, rozpędzała i rozpędzała. Najważniejsze w tym wszystkim było to, żeby się kształcić, że ja się samo kształciłem, po prostu starałem się wyczytać wszelkie te informacje, wyszukać w internecie wtedy i po prostu jak najwięcej tej wiedzy chłonąć, bo jestem po prostu taką osobą, że uważam, że jeżeli przeczytam po prostu coś, co napisały osoby mądrzejsze ode mnie, które się na tym znają, to później ja, jeżeli rozpalę swoją pierwszą fajkę wodną, to zrobię to lepiej niż po prostu jak obejrzę sobie jeden filmik i spróbuję, co już pokazałem Wam wcześniej w poprzednich dwóch doświadczeniach, które miałem, jedno w Krakowie i drugie właśnie wtedy na tej imprezie u mojej koleżanki. Dlatego po zebraniu tej wiedzy w całość na właśnie tej, na stronie moja shisha kropka p l um, zobacz, naprawdę znalazłem, słuchajcie, bardzo dużo fajnych osób, nie dość takich, które mi jeszcze pomagały, to jeszcze dodatkowo e, zaopatrzały też, też właśnie w tytoń, doradzały, co zapalić, jaki smak wybrać i tak dalej. I to też mi bardzo, ale to bardzo pomogło. Kolejny moment przełomowy w całej tej mojej historii to było nawiązanie kontaktu z Hubertem, którego serdecznie pozdrawiam, ponieważ mogę Wam z miejsca powiedzieć, że to był mój mentor, jeżeli chodzi o fajkę wodną. Tak naprawdę on przekazał mi rzetelnie całą swoją wiedzę a propos fajki wodnej i w większości jest to wiedza, którą dzisiaj posiadam i którą Wam też przekazuję. Dlatego dzięki wielkie, Hubert, bo naprawdę Twoja wiedza mi się bardzo przydała. Mega sympatyczny, sympatyczny gościu, naprawdę super, super się z nim gadało. Do dzisiaj mamy kontakt. Udało nam się nawet spotkać w cztery oczy. Jeszcze nie zapaliliśmy razem fajki wodnej, ale obiecuję, że to nastąpi. Także Hubert, jak wrócę, wrócę do, do Polski, na pewno umawiamy się na palenie i gościnnie wystąpisz w moim odcinku. Nie, nie słyszę żadnych, żadnych protestów. Pojawiasz się na, na, na antenie i razem na pewno przeprowadzimy sobie taki odcinek i powspominamy tamte czasy.
A tymczasem właśnie chciałem Wam powiedzieć, że Hubert stopniowo przekazywał mi tą wiedzę, począwszy od tego, jaki zestaw zakupić sobie na początek i właśnie ta Kaja P N trzysta trzydzieści, którą mam, którą wcześniej Wam pokazywałem, na której rozpalałem e, Wam fajkę wodną w odcinku, jak rozpalić fajkę wodną, to jest moja pierwsza, najstarsza fajka wodna, którą posiadam w swojej kolekcji, którą mam do dzisiaj, na której naprawdę świetnie do dzisiaj potrafi, świetnie do dzisiaj można rozpalić, e, rozpalić jakikolwiek tytoń. Hubert stopniowo przekazywał mi tą wiedzę i później tak naprawdę mając taką osobę, która naprawdę mogła mi tą wiedzę przekazać, dlatego między innymi powstał mój kanał, żebym ja tą wiedzę przekazywał Wam i żebyście mogli Wy teraz czerpać, czerpać garściami z całej tej wiedzy, którą ja posiadam oraz z doświadczenia. E, cała ta wiedza przydała mi się na tyle, że zakupiłem pierwszą fajkę wodną, pierwszy wąż, e, wszelkie rzeczy, które potrzebowałem, komin, ten zestaw w sumie początkowy, który pokazałem Wam też w filmiku a propos zestawu początkowego. I później zaczął się kolejny etap, e, czyli powoli rozpalałem fajkę wodną. I tu już jest kwestia rozpalania metodą prób i błędów. Nieraz przypaliłem tytoń, e, ale bardzo też się cieszyłem, kiedy udało mi się z kolei poprawnie fajkę wodną rozpalić. Jak już rozpaliłem powyżej pół godziny, paliłem, miałem naprawdę fajne chmury, byłem mega, mega szczęśliwy. I naprawdę to był taki moment przełomowy, e, bardzo ważny dla mnie, dlatego że już miałem fajkę wodną, która uważałem, że była w porządku. E, zaczynałem naprawdę tą fajkę wodną rozpalać lepiej i powolu, powo-, powoli, małymi krokami zbliżałem się do tej jakości palenia, jaką zaprezentował mi właśnie tamten znajomy na ognisku. Oczywiście, żeby do tego dojść, to też trzeba, trzeba troszeczkę, trzeba troszeczkę poćwiczyć. Mi zajęło to około półtora roku. Tak mniej więcej, to jest pi razy drzwi, no bo mówię, cały czas się dokształcałem. To jak teraz rozpalam fajkę wodną, to jest też zupełnie inaczej, bo to już jest kwestia, kwestia tam kilku, kilku, kilku lat, teraz łącznie już dziesięciu. Ale zupełnie, zupełnie mi to nieźle szło i postanowiłem brnąć w to dalej. Kolejnym etapem była już stricte nauka i po prostu łapanie skilla. Starałem się coraz lepiej rozpalać tą fajkę wodną cały czas, jeżeli coś mi nie wychodziło, coś robiłem źle, rozmawiałem z Hubertem na, na Facebooku, żeśmy, żeśmy sobie wiele tam wymieniali się właśnie doświadczeniami, e, robiłem mu zdjęcia, pokazywałem dokładnie to, co robię. E, ważne jest to, że jak już zaczynacie, to macie ten swój zestaw pierwszy początkowy, nie zrażajcie się, próbujcie dalej i rozpalajcie fajkę wodną. Ja powoli sobie łapałem tego skilla, łapałem i łapałem. Potem kolejnym właśnie takim ciekawym momentem było to, że kiedy już po około półtora roku uznałem, że dobrze umiem rozpalić fajkę wodną, e, chciałem i zapragnąłem sobie kupić jakąś inną fajkę wodną. No i tu już pojawia się kolejny epizod i właśnie lecimy za chwilkę do Egiptu.
Khalil Mamon to do dzisiaj bardzo popularna e, firma z Egiptu, która robi bardzo dobre fajki wodne, bardzo dobre węże i naprawdę jest, jest godna polecenia. E, ja udałem się też z moją rodzinką, e, z moją dzisiaj też żoną, e, wtedy i z moją siostrą e, do Egiptu. E, no i postanowiłem właśnie znaleźć i zakupić Khalil Mamona. Słuchajcie, to było niesłychanie trudne. Dlaczego? Dlatego, że w Egipcie macie tak zwane bazarówki. Każdy po prostu na siłę chce Wam wcisnąć swoją fajkę wodną, która jest po prostu do bani, jest zwykłą bazarówką, którą możecie kupić w pierwszym lepszym sklepie i jakość palenia na niej nie byłaby dobra. Ja miałem już, miałem już po prostu świadomość tego, jak wygląda oryginalny Khalil Mamon. Szukałem go na wszelkich tam, wszelkich tam bazarach, sklepach i innych miejscach i dopiero w przed, przedostatni dzień udało mi się znaleźć jeden taki większy, ciekawszy bazar. E, udawałem oczywiście głupiego, żeby, żeby, żeby później negocjować cenę, bo wiecie, jak to bywa w Egipcie. Oczywiście jak już przejdziemy do tego, co chcemy wybrać, no to później trzeba ostro negocjować cenę e, fajki wodnej w moim przypadku, no i wszelkich rzeczy, które chcecie po prostu w Egipcie kupić. E, bo cena, którą na początku daje sprzedawca, jest zaporowa i dość wysoka. Tak czy owak, e, rozejrzałem się, przychodzę koło bazarku, patrzę, o kurczę, widzę prawdziwy, oryginalny wąż Khalil Mamona. No tamte czasy to był szał. Patrzę później wyżej, Khalil Mamony, fajki wodne na takiej półce były postawione, kurczę, tam było z siedem sztuk tylko tych Khalil Mamonów, resztę też oczywiście były zapychacze, typowe bazarowe fajki wodne. No i rozmawiając chwilę z, z tym sprzedawcą, powiedziałem mu, że chciałbym bardzo dobrą fajkę wodną, że chciałbym być z niej zadowolony i tak dalej. No i on mi właśnie polecił na początku, pokazując tą półkę, że, że tutaj ma bardzo dobre fajki wodne, to jest Khalil Mamon, to jest dobra, dobra jakość, ja go tam dopytywałem, no dobrze, dobrze, to bym chciał dokoptować taki set, że, że komin, że cybuch i tak dalej. Cybuszek, jaki dostałem, to jest ten gliniany cybuch, na którym też rozpalałem wcześniej fajkę wodną. No i po skompletowaniu tego całego setu usiedliśmy, negocjowaliśmy cenę. No, wynegocjowałem w miarę, w miarę w porządku tą cenę, pierwsza była po prostu zaporowa i kosmiczna. No ale udało się ostatecznie wynegocjować i wtedy zakupiłem swoją pierwszą taką porządniejszą fajkę wodną i był to właśnie ten Khalil Mamon, na którym dzisiaj palę. Paliłem co prawda na wężu skórzanym, również Khalil Mamonie, e, cybuchu typu, typu masta glinianym. Gliniane cybuchy i tak są bardzo, bardzo dobre i te robione w Egipcie też naprawdę trzymają poziom. I byłem z tej fajki, jak i do dzisiaj jestem bardzo zadowolony. Tej fajki recenzję też na pewno zrobię dla Was i, i sami się przekonacie, jak się z tej fajki pali, e, jakie ma plusy, jakie ma minusy, bo oczywiście też minusy się znajdą e, akurat w przypadku tego, tego modelu, ale o tym sobie opowiemy w innej, w innej części, w innym odcinku. Tak czy owak zakupiłem pierwszą tą fajkę wodną takiej lepszej jakości i naprawdę też poczułem różnicę tego palenia i potem stopniowo już rozwijałem te swoje umiejętności i ten skill rósł, rósł i rósł. I tak stopniowo właśnie nauczyłem się coraz lepiej rozpalać fajkę wodną, no bo wiadomo, że jeżeli chcemy rozpalać coraz lepiej fajkę wodną, to i w lepszy sprzęt musimy się zaopatrzyć.
Teraz przenosimy się do Anglii, dokładnie do Telford. Teraz obecnie, obecnie tutaj mieszkam, stąd nagrywam dla Was te wszystkie filmiki. Um, I chciałem Wam powiedzieć, że kolejną fajką, jaką sobie zakupiłem, był niemiecki nargilem. To też już była klasa wyżej, bardzo fajna, bardzo ładnie zdobiona, ładnie wyglądająca, masywna, fajna fajka niemiecka, niemiecka fajka wodna, z której też jestem, byłem bardzo i jestem bardzo zadowolony. I później stopniowo właśnie starałem się te skille rozwijać. Um, paliłem na niej naprawdę spory czas, później troszeczkę właśnie tak sobie paliłem, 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 aż w końcu nadszedł ten przełomowy moment, w którym jesteśmy teraz. I zacząłem po prostu dla Was prowadzić ten kanał, który prowadzę dzisiaj. Zakupiłem sobie jeszcze parę, parę innych fajek wodnych. Między innymi w prezencie od mojej żony dostałem tą zebrę, którą już wcześniej widzieliście, czyli kaję niemiecką. I, i na tej fajce naprawdę też świetnie mi się rozpalało, ponieważ jest nie dość, że na tego klika, to jeszcze dodatkowo kręci się trzysta sześćdziesiąt i można każdemu bez problemu przy stole podać wąż do fajki wodnej. Stopniowo ta moja wiedza się poszerzała, moje doświadczenia się poszerzały, kupowałem nowe fajki wodne, no i cały czas skomasowałem tą moją wiedzę w sobie, te doświadczenia, które zebrałem na przestrzeni tych lat. No i właśnie teraz między innymi dlatego zrobiłem dla Was ten kanał, aby tym wszystkim się podzielić, to wszystko Wam pokazać i najważniejsza rzecz to nigdy się nie poddawać i dalej drążyć, próbować rozwijać ten swój skill, nabierać nowe doświadczenia i ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Sami widzicie, jak dzisiaj rozpala się moja fajka wodna. Jest naprawdę, jest naprawdę w porządku, to już jest bardzo dobry poziom. Dlatego właśnie przede wszystkim e, pod koniec tego, tego odcinka chciałbym Wam powiedzieć, że właśnie na przestrzeni tych wszystkich doświadczeń, na przestrzeni tego wszystkiego, jak sobie powoli tam te doświadczenia nabierałem, e, przekonałem się do tego, ponieważ uznałem, że to jest coś bardzo ciekawego, coś, co mi pasuje, e, właśnie ze względów smakowych, walorów zapachowych i tak dalej. E, Doradzam Wam, aby się właśnie nie poddawać i, i, i ćwiczyć, i rozpalać fajkę wodną i próbować cały czas. Dlatego, że z czasem nabierzecie te, te umiejętności, nabierzecie tego skilla. Ja na moim kanale, jeżeli jeszcze jakieś będą pytania, wydaje mi się, że już powoli zamykamy też ten rozdział z, z nauką rozpalania fajki wodnej. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało na Facebooku, chętnie odpowiem. Ja jestem już na takim etapie, że naprawdę uważam, że w porządku rozpalam tą fajkę wodną i jest naprawdę, naprawdę fajnie, jestem w pełni zadowolony z tego. No a jak to wszystko, wszystko się potoczyło, macie przestrzał dziesięciu lat wstecz, który Wam teraz opowiedziałem w tej krótkiej historii. Nie będę Was zanudzać już, zanudzać kolejnymi rzeczami, ponieważ też nie chcę na siłę przeciągać tego odcinka. Na sam koniec e, najważniejsze, najważniejsze dwie rzeczy. E, Jedna z nich jest taka, że jeszcze raz przypominam, abyście w komentarzach napisali mi, co to dla Was jest kultura palenia i co to jest dla Was nowa i stara szkoła palenia, bo bardzo jestem ciekaw, ciekaw Waszych opinii. Oraz e, a propos question and answer, wypowiedzcie się na Facebooku, kto chciałby uczestniczyć w takim, w takim paleniu. Dzięki wielkie za wysłuchanie do końca tego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia niedługo. Hej!